Witajcie moi drodzy na kanale My Home Lan w kolejnym poradniku. Na wstępie jak zawsze dziękuję wszystkim nowym subskrybentom za to łączenie do kanału. W momencie nagrywania tego poradnika było Was już prawie czterystu pięćdziesięciu, więc postęp jest znaczny. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Oczywiście wszystkich tych, którzy nie subskrybują kanału, oczywiście namawiam, zachęcam, polecam do zostawiania subskrypcji, łapek w górę, e, komentarzy. Kontakt do mnie, jakbyście mieli jakieś pytanie, brzmi kontakt małpa my home lan kropka p l, wszystko z małych liter, pisane razem. Moi drodzy, ponieważ kilka dni temu, a tak dokładnie dwa dni temu, weszła, weszła nowa wersja kontrolera Omada w wersji beta i widać, że to jest beta jeszcze, e, w wersji sześć kropka zero kropka zero kropka dziewiętnaście. Chciałbym Wam dzisiaj tak na szybko pokazać, co tak naprawdę się, e, zmieniło, jakie są nowości. Ech, oczywiście nie polecam jej instalacji, bo na przykład w Dockerze jest dokładnie taka sama sytuacja, co była jakiś czas temu, że Wy sobie zmieniacie adres I P głównej sieci, a to nie, nie reaguje i nie zmienia, więc widać, że to jeszcze jest po prostu niedopracowane, ale ze względu na to, że wprowadzili troszeczkę nowych funkcji i wygląda to zupełnie inaczej niż wyglądało, postanowiłem po prostu nagrać z tego jakiś, e, film i pokazać Wam, jak to mniej więcej wygląda. Logujemy się, e, oczywiście na nasz kontroler. W listach lokalizacji oczywiście jest no to trochę zmienione, bo, e, na przykład nie było, e, użytkownik przewodu, e, klientów nie było wpisanych, a teraz, e, jak widzimy na pierwszym widoku już można podejrzeć, e, ile jest, e, gości bezprzewodowych, użytkowników bezprzewodowych oraz użytkowników przewodowych. Przyznam Wam się szczerze, że ja jeszcze nie miałem czasu tego rozpracować, więc mogą być jakieś drobne bugi z mojej strony. E, szablony lokalizacji, urządzenia. Ja mam w tym momencie podłączone tylko i wyłącznie switche, bo to jest sieć, e, zapasowa, bo wymieniam sieć na, e, innego operatora, bo miałem Ubiquiti, niestety Ubiquiti, e, ten co ja miałem, miał wielką wadę, że gotowało tą szafę od środka, dosłownie ją gotowało. Tam była taka temperatura, że jakbyście wyszli w środku zimy z tą szafą w środku, to na pewno byście mieli ciepło. <laughs> To tak przy, na marginesie.
Klikając sobie na router, oczywiście troszeczkę inne nam się menu pokazuje, mamy obciążenie C P U, obciążenie pamięci, urządzenia, które są podpięte. Oczywiście mamy również klientów. Niestety pod ten switch, który jest w tym momencie zainstalowany, czyli ten najtańszy z serii, on nie pokazuje adresów I P użytkowników podłączonych. No, niestety. Na dole mamy model, e, adres I P, e, wersja firmware'u i czas e, działania. Tutaj, tak jak pokazywałem, mamy listę klientów. Jak widzicie, e, nie pokazuje nawet e, portu. Porty mamy tutaj pokazane, jakie są adresy serwerów D N S, bramy głównego dostępu do internetu, ile pobrał, wysłał danych, ile utracił pakietów, jakie jest opóźnienie, jaka jest prędkość portu. Jak klikniemy sobie zarządzaj urządzeniem, to nam się to rozwija, pokazuje nam się upload rate i download rate w czasie rzeczywistym. Czas online aktualnych klientów nawet pokazał, a to dlatego, że ten Docker jest podłączony pod, pod, pod router. No. Tutaj użycie i historia klienta mamy, C P U, pamięć i klienci. Czyli na zielono mamy C P U, na niebiesko pamięć, na żółto klientów pokazanych. Widok sieci, czyli jakie są sieci w danym momencie skonfigurowane. Jest sieć default o adresie sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka zero jeden. Tutaj mamy porty i co mamy pod te porty tak naprawdę podpięte. Jaki na W A N mamy adres I P, jaką prędkość, jaki duplex. Mamy obok wysyłane, pobierane y, pakiety, wysłane, pobierane bajty, y, więc pokazuje nam dokładnie co i jak. Jak sobie klikniemy y, przycisk y, akcja, to możemy sobie prędkość łącza, możemy sobie wyłączyć dany port, możemy sobie wybrać V LAN, pod który ma być podpięty i włączyć kontrolę przepływu. Mamy statystyki również y, dla danego portu, więc no sporo się zmieniło tu, widzę. Y, mamy statystyki ruchu i statystyki pakietów.
Tutaj mamy y, dzienniki. Tutaj narzędzie, możemy sobie y, zalogować się y, na terminal. I mamy y, włączony y, dostęp przez y, S S H. Jak włączymy sobie Enable, Configure, możemy sobie z, z wiersza polecenia ustawiać router poprzez stronę. Sprawdzanie sieci to my mamy ping i traceroute. Jeżeli coś się dzieje, to możemy sobie zawsze sprawdzić. Konfigurację mamy nazwę routera, diody L E D, czy mają być włączone, czy wyłączone. Zaawansowany adres urządzenia oczywiście. Transmisja to jest routing, możemy sobie nową trasę routingu dodać. N A T możemy sobie dodać, rezerwację D H C P oczywiście możemy sobie dodać, kontrolę przepustowości oczywiście możemy sobie włączyć, wybrać sobie sieć default W A N jeden i zrobić sobie prędkość wysyłania i pobierania, zrobić ją współdzieloną lub indywidualną. Współdzieloną to będzie na wszystkich, indywidualna to będzie na pojedynczego użytkownika. Limit sesji, Q S bramy, Access Control List oczywiście sobie możemy włączyć, tylko jak klikniemy tu, to nas pewnie przekieruje do, e, e, <laughs> do tej bardziej zaawansowanej, więc musimy się tutaj wrócić z powrotem. E, tutaj filtrowanie U R L, czyli możemy strony, e, kategorię aplikacji możemy sobie stworzyć nowe, czyli zablokować aplikację. Mamy firewalla, mamy wiązanie I P M A C i zaawansowane mamy D N S, wpis dynamicznego D N S, czyli jak mamy zmienny adres I P, możemy sobie nazwę domenową utworzyć. U P N P to jest niezalecane. No i mamy tutaj w zaawansowanych obciążenie sprzętowe i L L D P. I serwer echo oczywiście. Dzienniki to tu się pojawiają mniej więcej zdarzenia, nasze logi.
Tutaj mamy y, aktualizację. Ja zrobiłem ostatnio y, tego jednego switcha. Tutaj mamy jednorazową y, aktualizację. Już widzimy, że y, na jednym switchu jest y, dostępna nowa wersja. Klikając sobie tu widzimy, y, co w tej wersji zostało poprawione. O, ja oczywiście nie będę klikał dalej, bo mm, zaraz mi się, jak tu klikniemy, to zacznie się robić aktualizacja. I mnie wywali z internetu, więc no, bez sensu. Tutaj y, okresowa aktualizacja, harmonogram, prześlij oprogramowanie w celu aktualizacji, więc jak mamy jakieś oprogramowanie, które się nie wyświetliło, y, to możemy tam y, sobie to wysłać o określonej porze. S D WAN. Tutaj mamy konta, możemy sobie dodać y, nowe konto użytkownika lokalnego lub w chmurze. Tutaj możemy sobie stworzyć nową rolę i przypisać prawa do poszczególnych funkcji. Użytkownik sam, nie mam pojęcia, co to jest. Użytkownik, ustawienia to mamy ustawienia systemowe. Możemy sobie dołączyć do programu wczesnego dostępu. I mamy wersję kontrolera sześć zero zero dziewiętnaście. Jak sobie klikniemy, to będziemy mogli sobie sprawdzić, czy mamy dostępną nową wersję, czy nie. To oczywiście tutaj się niewiele zmieniło. Tutaj jest ustawienie kontrolera, klaster, inter-, interakcja z interfejsem użytkownika, przechowywanie danych, czyli że Wam pokazuje, ile danych y, ściągnął użytkownik, ustawienia serwera, bezpieczeństwo konta, możemy sobie uwierzytelnianie dwuetapowe włączyć, reguły dostępu do I P kontrolera, czyli z określonych adresów I P będziemy mogli się dostać. Tutaj Open A P I, nie mam zielonego pojęcia, co to jest, jak macie, jak wiecie, to napiszcie. Konserwacja, czyli tutaj możemy sobie y, zrobić kopię zapasową lub ustanowić harmonogram y, backupu, który będzie zapisywany na kontrolerze. Migracja. Migracja to jest chyba migracja pomiędzy urządzeniami. Eksport danych to mamy e, eksportować listę urządzeń, klientów, alertów, dziennika audytu, autoryzowanych klientów, kodów voucher i zarządzanie zagrożeniami.
Eee, to teraz możemy się e, przejść sobie do naszej e, głównej e, zakładki. I tutaj zaczyna się magia, bo jest zupełnie zmieniony interfejs. Mamy e, W A N, czyli ile, e, jaka jest aktualnie prędkość, e, przegląd sieci, czyli ile routerów, ile access pointów, ile przełączników, ile O L T, ile klientów podłączonych. Jak najeżdżając widzimy numer klienta, klienci przewodowi, klienci bezprzewodowi, gości zero. E, top e, pięć klientów pod względem ruchu i top pięć aplikacji pod względem ruchu, czyli GitHub i Google Shared Service. Tutaj mamy y, mapę bieżącego zużycia, y, jeśli chodzi o y, internet, a obok mamy o Wi-Fi, ale Wi-Fi nie ma podłączonego. Wykorzystanie kanału oczywiście też nie, no bo ja nie mam access pointa podłączonego. Tu możemy sobie zaznaczyć dzień, weekend, miesiąc lub wybrać sobie z odpowiedniej daty. Tutaj mamy topologię pokazaną, tutaj mamy również fajną zakładkę z szybkimi metodami dostępu. Tutaj mamy rozrysowaną sieć, jak to wygląda. Czyli tutaj mamy router, tutaj mamy switch podłączone do niego dwa urządzenia. E, tutaj mamy kolejny switch, który w tym momencie jest e, nic nie podłączone. No i mamy Omada Kontroler, który jest pod router podpięty. Tutaj mamy szybką konfigurację, jak stworzyć sobie na przykład y, kreator sieci. Możemy sobie stworzyć sieć dla gości. Y, od razu po, przy podpiętym y, kontroler, y, znaczy access poincie. Y, możemy stworzyć sobie własną sieć y, z V LANem. Oczywiście podajemy nazwę V LAN, y, brama. Na przykład stwórzmy sobie piętnaście. Dalej nazwa Guest V LAN piętnaście. No i teoretycznie powinien stworzyć tego V LANa piętnastego. Yy, tutaj możemy sobie wybrać yy, urządzenie, na które ma być yy, rozszyte tak naprawdę ten V LAN, więc wybierzmy sobie switch drugi i na przykład możemy sobie wybrać pierwszy, trzeci yy, i czwarty port, tak? Tutaj możemy sobie kontrolę przepływu dodać yy, lub izolację portu zrobić. Klikamy sobie dalej i mamy rozpisaną całą konfigurację, czyli nazwa sieci Quest, V LAN piętnasty, brama sieciowa, e, czyli ta podsieć nasza, pula adresów I P. E, na switchu drugim e, ma być e, rozszyte, jeżeli chodzi o porty, to e, pierwszy, trzeci i czwarty. I tutaj mamy wszystko rozpisane, co, co i jak. I klikamy sobie y, zastosuj i mamy sprawę załatwioną. Więc y, to taki przykład. Y, możemy sobie również, nie wiem, y, izolację portu zrobić, zaznaczyć którą. Tutaj możemy sobie stworzyć V P N-a. To jest taka y, zakładka y, do szybkiego dostępu, jak chcecie coś na szybko sobie skonfigurować. Tutaj mamy y, listę klientów podłączonych. Y, w tym momencie jest kamera i mój y, laptop. I czas połączenia, od ilu minut jest połączone. Tu jakby było Wi-Fi, to by było y, napisane, y, rozrysowane zasięgi. I tutaj mamy y, ruch w sieci. Organizers, Device Security, Enterprise Service. I oczywiście klientów mamy również yy, pokazanych. Tu mamy T R X R X, czyli ile wysłał i odebrał danych nasi klienci. A tutaj yy, mamy klienci przewodowi trzy i ile klientów na paśmie sześć, na paśmie pięć i na paśmie dwa i cztery gigaherca. Niżej mamy urządzenia, no ale to już Wam pokazywałem w poprzednim razie, to jest dokładnie, dokładnie na tej samej zasadzie. Tutaj mamy pokazanych pod switchem, mój komputer jest podpięty pod port drugi, a kamera jest podpięta pod port trzeci, bo jest podłączony adapter P O E i dlatego jest spięte na sto megabitów na sekundę.
Grupa urządzeń, wynik konfiguracji. Jeżeli były jakieś błędy, były, to jak najbardziej by tu pokazało. Tutaj pokazuję y, listę podłączonych klientów online. No, niektórych pokazuje adres I P, więc widocznie coś zmienili w tych, y, w tych switchach. Tutaj są offline, czyli mojej żony komputer w tym momencie jest wyłączony. Y, przetransferował tyle, odebrał tyle. Tu są zablokowani użytkownicy, a tu są y, wszyscy. I od razu pokazuję, pod który switch jest podpięty. Tutaj mamy mapę i mapę urządzeń. Tutaj mamy um, analitykę aplikacji. Tutaj zablokowane aplikacje, a tutaj użytkowników. I tutaj jak klikając na to będziemy wiedzieli, jakich aplikacji korzysta dany użytkownik. Możemy sobie oczywiście zakres dat również wybrać. Tutaj mamy raporty, ile klientów przewodowych, bezprzewodowych, ile łącznego ruchu przetransferowali, ile, numer, ile klientów jest podłączonych, całkowita liczba urządzeń. Tutaj ruch do internetu, z jakim, ile przetransferował danych. Tutaj cała sieć, ile przetransferowała danych. Tutaj mamy podział na klientów przewodowych, czyli obciążenie I S P, W A N, wykorzystanie bramy. Tutaj mamy to samo, tylko sieć bezprzewodową, ale ja niestety nie mam jej podłączonej. A tutaj mamy klientów i aplikacje. Jeżeli by było tego więcej, to rozumiem, żeby było więcej rozpisane. I tutaj możemy sobie oczywiście dzień, tydzień, miesiąc lub samodzielnie zakres, zakres dat. Tutaj mamy dzienniki, zdarzenia i alerty. Konfiguracja sieci to jest mniej więcej to samo, co było, co było w tamtym. Czyli mamy S S H, mamy LAN, mamy portal, który możemy stworzyć. O, to muszę poradnik z tego zrobić, jak tokeny generować do sieci Wi-Fi. To Wam pokażę przy okazji. No to mamy filtrowanie U R L, kontrola aplikacji, to wszystko, co było tam w poprzedniej zakładce. Tutaj możemy grupy tworzyć i tak dalej, i tak dalej.
Tutaj mamy konfigurację urządzenia ala D N S, filtrowanie M A C, wiązanie I P M A C, czyli to samo, co było tak naprawdę przedtem. Tutaj mamy hotspota e, i tutaj właśnie się tworzy ci te e, e, vouchery. Ale to Wam pokażę już e, innego dnia i w innym poradniku. Tu jest hotspot, narzędzia sieciowe, no to sprawdzenie sieci, jeżeli chodzi o przełączniki, bramy O L T i access pointy. Przechwytywanie pakietów, yy, terminal, urządzenie, brama, otwórz terminal i proszę bardzo, mamy. Ale niestety te przełączniki nie umożli-, nie umożliwiają zarządzania przez S S H. Tutaj mamy tester kabli. Możemy sobie wybrać, yy, ten, kliknąć sobie, yy, dany port i zobaczymy, yy, teoretycznie, czy coś pod to jest podłączone. Niestety to chwilkę trwa. Yy, nieprawidłowe, łącze jest rozłączone, czyli nie jest podłączony kabel. Jeżeli by był podłączony, by pokazał, jaka jest odległość, czy jest jakieś błędy na kablu. Wykrywanie zakłóceń. Pierwszy raz coś takiego widzę. No ale tutaj nic nie zrobimy. Intelligence Recover. Yy, nie wiem, co to jest, powiem wam. Monitoruje stan urządzeń P O E. No to ja nie mam niestety przełączników P O E. Więc moi drodzy, to tak na szybko Wam pokazałem mniej więcej, co te, co ta, co ta nowa wersja kontrolera potrafi. Tak jak mówiłem już na początku, ona jest w fazie beta, więc no, proponuję jej poczekać i nie instalować na razie. Tylko chciałem po prostu, żebyście wiedzieli, że coś takiego e, istnieje. Jak macie chęć, to e, zapraszam do działu komentarzy, to Wam podlinkuję, skąd możecie sobie pobrać e, zarówno wersję na Dockera, jak i wersję na Linuxa. Koniec nudzenia, bo to już dwadzieścia pięć minut trwa. <laughs> Oczywiście zachęcam do zostawiania subskrypcji, łapki w górę, komentarze mile widziane i do zobaczenia w kolejnych poradnikach. Dużo zdrówka Wam życzę. Do zobaczenia. Cześć!